Chcesz dowiedzieć się, kim byłeś w poprzednim wcieleniu? Maciej na jednym z naszych spotkań online zapytał mnie o swoje poprzednie wcielenia. To, co zobaczyłem, było dosyć niespotykane. Powiedziałem mu, widzę cię, jak żyłeś w czasach rzezi wołyńskiej. Byłeś małym dzieckiem i tak zakończyło się twoje życie. Żyłeś bardzo krótko. Zszedłeś po to, by odmienić zachowanie swoich bliskich, by na nich wpłynąć. Po roku Maciej znów się ze mną skontaktował i potwierdził mi, że to samo poczucie o życiu na Ukrainie miała jego czteroletnia siostrzenica. Dziewczynka pamiętała swoje poprzednie życia i momentami opowiadała o nich swoim najbliższym. Maciej zapytał mnie też, czemu czasami pojawiają się negatywne głosy w jego głowie. I tutaj pojawiło mi się wcielenie, w którym brał udział w rytuałach. Jeśli chcesz poznać swoje poprzednie wcielenia, odwiedź moją stronę wojtek borek kropka p l i umów się na spotkanie online.